Witam wszystkich serdecznie, ja jestem Verbel, a na serwerach testowych pojawił się już poetycki pop quiz, czyli jeden z moich ulubionych eventów do robienia i do nagrywania w sumie. Będzie trwał dziesięć dni, dostaniemy osiem zestawów pytań. No i oczywiście nagram osiem filmów z każdym zestawem z osobna, tak jak zawsze to robiłem, więc wszystkie odpowiedzi na wszystkie pytania znajdziecie po prostu na moim kanale, jak już te, jak już ten event po prostu pojawi się na serwerach głównych. To wydarzenie będzie trwać łącznie dziesięć dni, nowe pytania będą dostępne każdego dnia z pierwszych ośmiu dni wydarzenia. Każda runda składa się z pięciu pytań. Za każde pytanie, na które odpowiedziano poprawnie, otrzymuje się zasoby. Nagrody zostaną przydzielone po odpowiedzi na wszystkie pytania. Oprócz nagród wymienionych powyżej, gracze mogą pozyskać dodatkowe nagrody poprzez odpowiadanie na konkretną liczbę pytań podczas wydarzenia. Gracze mogą znaleźć te dodatkowe nagrody w prawym górnym rogu strony wydarzenia, o tym za chwilę. Przegląd po tym, jak gracz poprawnie odpowiedział na wszystkie pytania w rundzie, będzie mógł się cofnąć i przejrzeć swoje odpowiedzi. Poprawki, jeśli na niektóre z pytań odpowiedziano niepoprawnie, to po tym, jak skończy się runda, gracze mogą użyć znikającego płynu, aby poprawnie odpowiedzieć na wszystkie pytania, na które odpowiedzieli źle. Znikający płyn może być pozyskany ze skrzyń za misje dzienne, zdobytych za sto punktów aktywności po zakończeniu wydarzenia. Niewykorzystany znikający płyn zniknie. Jeśli pominie się rundę pytań, można wydać sto diamentów, żeby wrócić. Każde nagrody, które można odebrać, a które nie zostaną odebrane, zostaną wysłane na pocztę gracza po wydarzeniu. No i od razu ten znikający płyn pokażę, po prostu jest dostępny za ostatnią skrzynię sto punktów aktywności trzeba. To jest ten znikający płyn. Jeżeli po prostu odpowiecie niepoprawnie na któryś zestaw pytań, na któreś pytanie, to możecie spróbować ponownie. No i w sumie tyle. Także za odpowiedzi po prostu mamy nagrody i mamy też nagrody za poprawną odpowiedź na łącznie ileś pytań. Za pięć pytań łącznie pięć zwojów zwykłych, dziesięć, pięć zwojów frakcyjnych, piętnaście, dwa tysiące diamentów, dwadzieścia i dwadzieścia pięć to znowu zwoje zwykłe, zwoje frakcyjne i trzydzieści pytań. Skrzynia z wyborem nagrody, mamy pięć tysięcy monet P O E, pięćset magicznych esencji, dwadzieścia pięć skrzynek czerwonych z emblematami, pięćset okruchów żywiołów i dwieście pięćdziesiąt rdzeni żywiołów do wyboru. No i żeby nie było, odpowiem na pierwszy zestaw pytań. Prawdopodobnie będzie wiele odpowiedzi złych, bo ja nie jestem znawcą fabuły tej gry, ja później muszę się przygotowywać do tego eventu i zaglądać w historię graczy chociażby, znaczy graczy w historię bohaterów, więc tak na dziko, że tak powiem, będzie lipa. Gawus Strażnik Ładu zmienia swoje zwykłe ataki zależnie od jakiej wartości. No, nie mam pojęcia, szczerze mówiąc, ale odpowiedziałem dobrze. Co zamieszkała świadomość Malkrie po utracie ciała?
O, dobre pytanie, nie? Proszę bardzo. Z czego powstaje człekopodobna bestia lodowa korona? No chyba z wody, nie? Z żywioły wody albo wody pewnie. Wody. Dobra. Jakie jest nazwisko Luciusa? O panie, tego to ja nie mam pojęcia. Nad B i C się zastanawiam. Proszę bardzo, wszystko dobrze będzie? Rolopanda przywołuje bambusową zasłonę w pierwszej kolejności tam, gdzie znajduje się który sojuszniczy bohater. No właśnie. E, tak? Nie, dobra, jedno źle. No i teraz jeżeli mam, w sumie dobrze, nie? Bo będę mógł przynajmniej powiedzieć, o co chodzi. Jeżeli odpowiecie po prostu na jedno pytanie źle, to wtedy przychodzicie ze znikającym płynem, cyk, i powtarzacie zestawik pytań i tyle. Możecie sobie odpowiedzieć jeszcze raz na ten sam zestaw i poprawić jakieś pytanie. No ja oczywiście tego nie pokażę, bo nie chce mi się robić misji dziennych akurat teraz w tym momencie na serwerze testowym. Powtarzam raz jeszcze, wszystkie zestawy będą na moim kanale. Wszystkie odpowiedzi znajdziecie na tym kanale, jak już wyjdzie event na serwery główne, także możecie tutaj wrócić i po prostu sobie oglądać te filmiki. Będą bardzo króciutkie, minutka, góra dwie. Życzę wam oczywiście powodzenia, miłego tygodnia, no i do zobaczenia w kolejnych moich filmach.